Siemano, witajcie, z tej strony Sergiusz i dzisiaj sobie sprawdzimy nowy Koszmarów Czar Fortnite dwa tysiące dwadzieścia dwa, więc zapraszam do oglądania. Ale bardzo mi by było miło, jakbyście zostawili pod tym filmem łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby, po, żeby dostawać po prostu powiadomienia o nowych filmach. Możecie napisać w komentarzach, czy mam jakąś inną grę, czy jakie challenge w FIFA dwadzieścia trzy, czy mam nagrywać FIFA dwadzieścia trzy Ultimate Team, czy normalną, jakieś mecze. Cokolwiek chcecie, żeby się pojawiło na moim kanale, no to piszcie, nie? Albo jak chcecie ze mną zagrać, to zapraszajcie do znaj. A teraz już bez e, ten. My Lib... My Lib... Lol, okej. Później na pewno pogramy na Halloween w jakieś tam mapki. A teraz mam dzisiaj słaby internet, ale to widać już. Po tym, że nie mogę nawet ustawić trybu. Dajmy sobie to do... A, my już to graliśmy, okej. O, strachy i uciechy. Wszystko... Uuu, Escape Room. Nowy jest? Ej, to jest chyba nowy tej Escape Room. Ja nie wiem, ale my... <laughs> Dobra. Dobra. Dałem wszystko do ulubionych. Gdzieś tutaj, nie? Dzieło Epic. Uuu, wrócił ten kozacki tryb też. Dobra, nie zero budowania, nie, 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 nie. Battle Royale, no, Battle Royale normalne. Lecimy na solo. No i co, graj. <clears throat> No zobaczmy, co nam zaprezentuje Fortnite. Oczywiście mogę przypomnieć, żebyście zostawili łapkę w górę, subika, z dzwoneczkiem. Niestety na TikToku nie będę nic wrzucał przez najbliższe parę miesięcy, bo mam zepsuty telefon. Więc <clears throat> no, nie będzie TikToków, ale za to może za niedługo, być może nawet dzisiaj lub jutro będzie nowy ten, nowy, nowe komiksy na Komiksy i Siatera na Facebooku, więc polecam. No i lecimy.
Co my tu mamy ciekawego? No dobra, chyba nie ma żadnych w sumie nowych broni, ale jest miejscówka. Pewnie te miejscówki są stąd jak jeszcze... Ostatnio w Fortnite grałem chyba w ogóle miesiąc temu. Lub pół miesiąca temu. A nie, przecież ja dwanaście czy czternaście dni temu robiłem z koncertu tą filmik. Co, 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 co. Lecimy. Fajnie, że są kolejne dwa skiny z Rick and Morty, nie? Ten misiaczek, e, mm, czy jak on tam miał, ten niebieski, e, co jak kliknąłeś przycisk, to się pojawiały, i Summer. Więc fajnie, że się pojawiają cały czas Rick and Morty, takie seriale fa fajnych e, tych e, skiny. A teraz sprawdźmy. Hmm. Co by lepiej to wyglądała? Ta miejscówka czy tamta? Nie wiem, chodźmy może tutaj. Na razie mi się wydaje, że to zbytnio bez zmian. To się powiększa, ten chrom cały. <clears throat> No nie, to jest tam. Mm, dobra. Myślałem, że jakaś kolejna nowa miejscówka. Zobaczmy tutaj. Są tylko dynie, co to jest? Hmm. Nie wiem. Tylko to, że prawie wszystko jest tutaj już z chromu. A, dobra, trzydzieści pięć tysięcy S P i widziałem następny poziom. Już trzydziesty piąty, nie, trzydziesty trzeci. O ja kurde, no potem. Jeszcze dużo do setnego. Dobra, szczerze, to ja chcę jak najszybciej zrobić e, ten. O, są żelki. Jak najszybciej. O. Wydać sztabki. Tak?
Okej. Okay. Jak najszybciej chcę zrobić ostatni level i szczerze to już przestać w ogóle nagrać w tym, tym sezonie Fortnite'a. FIFA lepsza. Wykasowałem wszystkie filmy, które nie wrzuciłem. Miałem osiemdziesiąt trzy giga FIFA dwadzieścia dwa, którego nie wrzuciłem. Co oznacza, że miałem osiemdziesiąt materiałów nie, dzisiaj, których nie wrzuciłem i ja usunąłem. Wyobrażacie sobie to? Tylko po to, żeby zrobić tą głupią aktualizację. A, to jest nadal ten sam. To jest ten bunkier cały. No, o, dobra, weźmy to. Dobra, chodźmy zobaczyć, czy może cukierki da się za darmo, tak jak wtedy kiedyś. Bo teraz to wiecie, za darmo to można tylko w pierdziel dostać. Okej, i zobaczymy w sumie. To chyba... Okej. Zobaczmy. Czy, czy w ogóle są dobre cukierki? Mmm, aromat drewna. No ale coś musimy mieć, nie? Ale to się expa chociaż dostaje. Mm, no dobra. Biorę żelki. Mmm, aromat drewna. Weźmy to jak najszybciej, weźmy chociaż jeden pistolecik. Mmm, aromat drewna. Co ja robię? Przecież ja zdednę. Baby forever my. W sumie Karim Benzema wygrał złotą piłkę, a e, cały Lewandowski dostał nagrodę Gerda Millera za najlepszego strzelca dwa tysiące dwudziestego roku, bo nie zostało ten. To e, bo przez COVID nie miał ten. <gasps> Jest w końcu po pięciu latach ten karabin? Nie, to to? <laughs> Super. Zarąbiste. Miętówka to co robi w sumie? Wiedziałem, tak myślałem.
Co, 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 co? Normalna stara pompa? Tak. Już myślałem. O, idziemy na nową miejscówkę. Dobra, lecimy. Ale najle ale nagrodę za najlepszy skład nie wygrał Real Madryt, bo Liverpool go przegonił, który jest dziesiąty w tabeli Premier League i on jest drugi, pierwszy Manchester City. Yeah. A Lewandowski jest dru drugim tym, e, cze, przepraszam, czwartym, który był najbliższy złotej piłki, bo pierwszy Karim Benzema ją otrzymał, drugi e, Mane, trzeci nie dają tylko Kevin De Bruyne, a czwarty Lewy. Ale dziesiąty był Erling Haaland, Cristiano Ronaldo dopiero dwudziesty. Siódmy Mbappe, szósty bodajże Salah, czy dziewiąty, czy ósmy. Nie pamiętam, ale też bardziej dalszy, czy piąty, nie pamiętam już w sumie. Dobra, lecimy. Zobaczmy, co tu takiego jest w tej wieśni. Wieśna gdzieś, no. Słonko świeci. Hm. Dobra, ty, ty, no to wiem, że tu jesteś. O kurde, sorry. <laughs> Do widzenia. Lubię was, nie zmieniajcie się. O kurde, co tu się odwala. Ja tym sobie mogę tak wziąć, tak jakby. Eee, <clears throat> szczerze, spodziewałem się zupełnie czegoś lepszego. No chyba, że to jeszcze nie koniec, bo no cukierki. I tylko tyle, i nowe skiny. I zadania o nowe rzeczy. I e, jakaś mgła i nowe zbroje, no to... No to wiecie, no to, to, to nie jest takie wow mega. Nie? Spodziewałem się na przykład miejscówki, jakiegoś bossa czy coś, duchów jakichś, nie wiem. Coś ciekawego, nie? A tak, no to cukierki i mgła, nie? No i to wszystko praktycznie, jeśli chodzi o wizualne rzeczy. No, mam nadzieję, że jeszcze coś to poprawi. Może jeszcze nie wszystko zobaczyłem. Nie wiem. Lekko, ale szczerze lekko, jakby, no na razie lekko mech, szczerze.
Pewnie wszyscy, ja, te, ja zacząłem się jarać, że o, już jest e, ten Koszmarów Czar, no to być może sobie sprawdzę. Więc ja już z Fortnite'em się zbytnio nie interesuję, więc myślałem, o! E, e, Koszmarów Czar, fajnie, zobaczę, co, e, co ciekawego uszykowali. No, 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 no. <clears throat> Od skali jeden na dziesięć chyba zero, nie no, żartuję, cztery, pięć, sześć, bo no, wiecie, no to nie, no, to nie jest do, nie, to jest akurat słaba aktualizacja, coś mi się tak wydaje, nie? Niestety, ale nie pochwalam tego. Raz pochwalałem Fortnite'a, a tutaj no to szczerze nie pochwalam. No ale wiadomo, że to jest Epic, e, no, to jest trudne zrobić cały, cały czas takie zmiany w grach komputerowych, a później jeszcze dodawać jakieś większe rzeczy, więc no, ale no mam nadzieję, że na przykład jutro coś się e, zrobi albo będzie ciekawy, bo na razie, no to nie wiem, ale czy ja omijam te miejscówki, czy ja zauważam jakieś rzeczy, ale no, no ten Koszmarów Czar jest słaby. Być może jak zobaczę jakichś youtuberów, oni na pewno znajdą więcej. Jak na przykład Jacob, no to z, może nawet pięćdziesiąt meczów zagrać, nie? A ja nie mogę ucinać na przykład filmu, bo raz jak Cyprian zrobił jakiś głupi tekst, nie chcę nawet go powtarzać na odcinku, co my z Pawłem Toksycznym musieliśmy mu tłumaczyć, co, co to oznacza, bo Cyprian, wiecie, czasami coś mówi i nie myśli, to akurat fakt, nie opinia, no to no e, chciałem wyciąć ten moment <laughs> i to jest śmieszna wpadka, bo zrobiłem filmik tylko z tego, jak on robi, mówi ten wyraz, więc ja zbytnio wycinać nie umiem i, i nie mogę, więc no. A, to jest to, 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 chrom. Chrom, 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 chrom. Dobra. Glutem kogoś za, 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 zarąbmy. Masz glutem! Lol. Dobra, no to niszczymy jeszcze kolejne budowle. Lecimy, co to jest za <clears throat> G, G, G. Nic ciekawego, co by mnie interesowało. Niestety nie, nie zrzuciłem w ciebie. Nie wiem w sumie czemu. Może przestanę mówić takim głosem, bo sam mnie już denerwuje, a co dopiero was. <clears throat> <clears throat> Żartuję, bo mnie wysadzisz jeszcze. Co to jest? Wykorzystujemy cały glut. Ale chromowe rzeczy, czy co ja mam? O, przynajmniej rokietni, ra, rokietnica tej. Rakietnica wróciła duchowa, to, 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 to. Taki klasyk. Czasami mówią, że to jest klasyk. No bo to w sumie jest taki klasyk lekki. W sumie to nie lekki. Baby forever much. O to chodzi z sukiem tej. No dobrze, lecimy. O, mam przywrócić zdrowie, no to co? Musiałem. E... Dobra. Baby forever much. And I wanna be that strong. And I wanna make your heart. Another one I had to find the best. Nie wiem, czy to też się będzie naliczać do przywrót zdrowia, bo to w sumie dodajemy sobie zdrowie, bo to nie jest dziedzictwo tak, co? Co, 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 co? E, dobra. Dobra, mamy, mamy coś do żarcia. A. No, ale to akurat normalnie leci. Ale to akurat wiem. Taki głupi nie jestem. Baby forever much. I just wanna know. Czy da wejść? Nie da się, no to niszczymy. Dobra, weźmy tą bekę. Kurde, no nie. A. Dobra. Baby for... I co ja mogę teraz zrobić?
Wow. Cofam zdanie, to akurat było niemiłe, ale w takim razie no to gdzieś siedem na dziesięć oceniam. To jest przedmiot tej. Hmm, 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 hmm. Tu coś jest. Baby forever my I want today. O, the legend one for Ej, ja jestem od, tutaj pięć razy szybciej od tego gościa, nie? Dobra. Ten jest już zmiażdżony, tego już nie ma. Co jest? Musiałem. Nie no, jaki ze mnie przyklast. <laughs> Łatwo z tobą do mnie. Ja pierdzielę i teraz mnie na linii zabije, nie? Dobrze. Opuściłem dar. Ciężki dar. Hm, no ale szczerze? Spoko. Spodziewałem się większego <clears throat> G G G, ale jest teraz już całkiem nieźle. Ale to musi być wkurzające dla rywali w sumie.
Sorry, stary. To nie było z premedytacją. Można tym sumie kruki zabijać tutaj. Dobra, idź stąd. Mój Boże, no idź stąd, kurde. Ty chamie mały. No, dosyć. Dobra, no to ja tu zaraz kogoś spotkam. Ale szkoda, że jak jest chrom, nie? No to niby dlaczego jak na niego... Ej, e, mogłoby być, że ej, ej, jest tak jak teraz, nie? Chrom. I za każdą rundę wchłania coraz więcej i pod koniec rundy jest mnóstwo tego chromu już na całej mapie. I tak cały czas. Ale w sumie nie wiem, czy to by było tak fajne. Albo, że jak dotkniesz tego chromu, to cię zmienia w tą chromową tą, bo jesteś chromowy. Jaki down znowu. No, i już też tu nie ma. I ostatni raz cię tu widziałem na oczy. D M R lepsza. Jakbym miał trzy H P więcej, to bym mógł się uleczyć bandażem, ale nie mogę. No dobrze, no to lecimy. Gadę, że to będzie najwięcej. I że teraz zostanę headshota i żadna. Tym bardziej widząc, ile ja mam H P. To to prawdopodobne szczerze. I to bardzo. A, no właśnie. Możemy sprawdzić. Kurde, nie. Ale czternaste miejsce, nieźle. Dobra, szczerze? Naprawdę szczerze. Jest okej.
Jest tak jakby, no siedem, osiem, dziewięć, dziesięć na dziesięć. No siedem na dziesięć, no nie ma dużych zmian oprócz tego wilka, oprócz e, tych żelków. Lekko mnie zawiódł wręcz Epic Games. No nie wiem, nie podoba mi się. Ale przynajmniej dwanaście gwiazdek zarobiłem na tym odcinku. I tak nie, i tak nie dam rady nic robić. Muszę kupić. O, ale mam, ma, ale możemy kupić sobie tego, tego. Który dręczy tego biednego dzieciaka. No, dobra. Chodź, e, kupmy to. Ale jest może coś za dwieście, to do Halloweenu. Jakaś dosłownie nawet do <clears throat> do nicze, do d, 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 emotka. No byle co za dwieście. Aha, szpagat. Super, albo muzyczkę sobie będę mógł kupić. No. Pyk. No, nie o co z tym, z tym chodziło. Nie wnikam. No dobra, no ale to chyba szczerze mówiąc nic. Ale zobaczmy moją karierę. Mój, mój pierwszy ten, ten. O kurde, to już było kiedy? dwunasty dwa tysiące dwudziestego? To kiedy ja miałem Fortnite'a? Być może nawet w dwa tysiące dziewiętnastym? O, gdzieś na początku. Nie, nie, dobra, dobra, no ale już na pewno nie w dwa tysiące dziewiętnastym. To już na pewno. Sezon trzeci, ale to było dawno. Ej, kwiecień. Maj, nie. Drugi sezon, dwudziesta zero zero. Rzucono przedmiot jednorazowego użytku. dwieście pięćdziesiąt. Zdobyto dwa różne... Sezon drugi. O mój Boże. Ile to, kiedy to było tutaj? W maju, kwietniu poprzedniego roku? Ja pierdzielę. Nie, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. Tak, maj. No nieźle, no dobra. Oceniam szczerze.
Tak, tą mapę, no. Znaczy ten, to, tą aktualizację sześć, siedem na dziesięć, osiem na dziesięć, dziewięć, dziesięć, no, cztery, sześć, siedem na dziesięć. No, no nie mogę już. Nie mogę inaczej powiedzieć, przykro mi. No, więc zobaczmy, może coś mi ominęło. Zobaczmy na tym. No i mnie trafiło ten, ten challenge, wow. Oni duchy? Znowu? Co to były za duchy tak jakby? Lol. <clears throat> Najpierw lotnia. Nie szłam później to. Plecak? Nie. A, na końcu kilof. I to tak zgaduję. No dobra. Będzie pasować mi w sumie do tego skina. Ej, to nie jest głupie. Okej. Okay. Być może się będę w sumie nawet starał, ale szkoda, że do tego karnetu bojowego na przykład takiego zwykłego szkieleta nie dodali, nie? By było spoko. Ale tak, to jest spoko, więc dziękuję za oglądanie. Eee, jak jeszcze nie widzieliście, to polecam zobaczyć poprzednie film, filmy na moim kanale. No, a ja żegnam. Do zobaczenia już jutro albo w następnym odcinku dzisiaj.